Czy sztuczna inteligencja jest w stanie zarobić dla nas pieniądze? Zobaczmy, jakie są wyniki badań i powiem Wam o konkretnym eksperymencie. No i też zobaczymy, jak spisał się Grok Elona Muska. Wydawałoby się logiczne, że taki ChatGPT to jest prawie już jak nasz kolega. My sobie z nim potrafimy porozmawiać na każdy możliwy temat. A w dodatku może nam sprawdzić całkiem wiarygodne, przynajmniej w większości przypadków, dane na temat przeróżnych branż na rynkach całego świata. Wydawałoby się logiczne, że musi umieć <laughs> inwestować. No więc naukowcy zrobili takie badanie, które trwa już od kilku tygodni. Polega on na tym, że różne modele A I, które są w tej chwili dostępne, dostały po dziesięć tysięcy dolarów żywej gotówki. No i oczywiście działają na tych samych warunkach. Jakie są wyniki? Otóż taki model, który nazywa się Claude Sonnet, temu udało się stracić jedyne tysiąc sto dolarów, czyli z dziesięciu tysięcy zostało mu osiem tysięcy dziewięćset po niespełna kilku tygodniach. Model Elona Muska, czyli Grok, no niestety sorry panie Musk, zostało mu, słuchajcie, sześć tysięcy pięćset dolarów, także stracił trzy i pół tysiąca dolarów. Natomiast uwaga, rekordziści ChatGPT i Gemini szorują po dnie, osiągając mniej więcej w tej chwili, bo to wszystko dzieje się, słuchajcie, na żywo, wyniki trzech tysięcy dolarów, czyli straciły około siedmiu tysięcy dolarów, siedemdziesiąt procent kapitału. Co najśmieszniejsze, to miały być niby te modele wyszkolone w taki sposób, żeby robić to jak najbezpieczniej. Jakbyś chciał się nauczyć inwestować, ale w sposób rzeczywiście bezpieczny, <laughs> który rzeczywiście zabezpiecza Twój kapitał, to na razie jeszcze wypadałoby zaufać zwykłej inteligencji. My oczywiście śledzimy ten rynek A I i to nie znaczy, że my się zupełnie od tego odcinamy. No i też oczywiście modele zamknięte to są troszeczkę innym tematem, ale w tym momencie mamy strategię, która jest ultra bezpieczna i tą strategią chcielibyśmy się z Tobą podzielić. Organizujemy wyzwanie i przez siedem dni tam się nauczysz od podstaw, w jaki sposób wejść na rynek, jakich aktywów szukać, w jaki sposób składać bardzo bezpieczne zlecenia, jak zabezpieczać je zleceniami stop loss, tak żeby nie stracić więcej niż maksymalnie trzy procent tylko kapitału, czyli to ryzyko nasze jest na ultra niskim poziomie, nawet jak już inwestujemy prawdziwą gotówkę. A tak naprawdę my zaczynamy zupełnie bezpiecznie od konta demo, czyli w ogóle nie ryzykujecie. To jest już nasze piętnaste wyzwanie. Do tych wyzwań naszych wszystkich dołączyło już ponad trzydzieści tysięcy osób. Tutaj znajdziesz opinie, wśród których są nawet opinie osób, które no, pracowały w dużych bankach inwestycyjnych w Ameryce jako doradcy i mówią, że przez te siedem dni nauczyły się więcej niż podczas pięciu lat pracy w tych bankach. Tego typu opinii, słuchajcie, znajdziecie tutaj bardzo wiele. Wszystkie te osoby no, widzą, że po tych siedmiu dniach ich wiedza eksponencjalnie wzrosła i również na temat inwestowania w sposób ultra bezpieczny, żebyśmy nie tracili tak, jak robią to modele A I w tej chwili. I jest ta ostatnia szansa dołączenia do tego typu wyzwania. Ta piętnasta edycja jest ostatnią przeprowadzoną w takiej rozbudowanej formie. Nawet tym bardziej zapraszam. Pokażemy też no, pewne przełomowe rozwiązania, które ostatnio wprowadziliśmy. No i zapraszam, jest to całkowicie bezpłatne, bez żadnych zobowiązań, bez żadnego ryzyka. Dołączacie do nas. Link jest tutaj poniżej.